Roki dookoła mnie.
Co? I stinky bomby za- zarzucili.
To ja, Stinky.
Aha. To brawo, Arek. Wiesz co ty zrobił? Jeba.
Yo, man! Bałby mi ktoś, że mam czterech typa na domku.
Czy kto chce małego kewa?
Co?
Czterech chyba na domu masz?
No.
Cztery typa, dwie gazówki i gaz.
To czekaj, daj. Tylko potem bez pytania nic smak.
Tu na świecie ludzi, którzy są zabić, jeśli przyjdą bracie wcale nie chodzi.
Miele, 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 całośka mi zapierdala już. Ty bez kitu, bez kitu, dawaj, dawaj, dawaj.
Zbuduję. No dawaj, dawaj, tu schody masz. <laughs> Kobyła.
Iść tak, kurwa, kobyła pojechała.
Mam kewika dużego dla kogoś.
Czekaj.
Jeszcze raz.
I mam też małego kewika.
Weź, weź podłogę, podłogę mi wybuduj.
Gdzie?
W tej pracy. Ja sobie, a kurwa, a nie.
Jest, jest minus. Jest minus na klemie.
Na czym? Na chuj ty tańczysz, debilu jebany.
Kurwa mać. No.
Ale on wywija. Szybko podnieś, podnieś cztery, cztery, dwa H P.
Nice, kurwa.
Co za debil. No nie mogę.
Ja myślałem, że to ty, kurwa, to chomik się kręci tak.
No my... Jo.
Ja nie wiedziałem, kurwa, której jest który.
Chłop też myślał, że doniesie się ze metr przed kiblem. Dostał! Ale fart!
No to walta, walta, walta cały czas.
No wale, wale.
On spierdolił. O, teraz. <laughs> Dobrze!
Uuu.
Załatwiłem jak?
Znowu wujecheńko powalili.
A, bo oni... On, on się zabił. Ja pierdolę.
To nie jest zły dyzio.
To na film.
A, par Parnusa oglądali.
Pornograficzny chyba.
Nie, na chłopów.
On do ciebie strzela. <laughs> Tu mówimy właśnie o tym.
Mm.
Gdzie on jest?
To nie.
Ja go widzę. Łeb mu sprzedam zaraz. Widziałeś?
A kurwa.
Duży kewik. Kewik duży mi zniknął chyba.
No, oj, oj.
Bez kitu, stworzę swoją siłownię w Kosowie i tam będą chodzić ludzie.
Kurwa. Dobrze.
Myślałem, że małpy.
<laughs>
Biznes! Biznes!
On zawsze miał łeb, łeb do biznesu. Kurwa.
Ale mi wleciał.
sto piętnaście.
Dobrze, Paweł, ładnie.
Leży.
To ja leżę.
Wiem.
Smoke.
Co? Otko?
Nice. Po kewie.
Okej.
Kurde, ale jak? Jak?
Jakie sami się wychylą zaraz. Aha, snajperkę mam, uwaga. I we mnie, czemu?